Cześć, witam na kanale, z tej strony WojSIM, a to jest pierwsze spotkanie z pierwszym sezonem w grze Cities Skylines dwa. Wczoraj gra wyszła, dzisiaj nagrywam z niej odcinek. Początkowo tej gry miałem w ogóle nie kupować, ale jednak znalazły się fundusze i postanowiłem ją kupić. Yy, od razu trzy rzeczy na początek. Pierwsza rzecz, spotykamy się w niej w poniedziałki, czwartki, siedemnasta. Do tam bodajże piątego listopada, czyli do końca przyszłego tygodnia będziemy spotykać się w niej troszkę częściej. Tak na początek wiadomo, ale później takie stałe dni to będzie poniedziałek i czwartek siedemnasta. Natomiast Cities Skylines podstawowe, czyli jedynka, będziemy się spotykać tylko w piątki o piętnastej. To seria z jedynki tak naprawdę teraz i tak będzie pewnie mniej pop- popularna, więc mm, nie będziemy się tam teraz aż tak często spotykać, raz w tygodniu myślę starczy. Natomiast no z dwójką dwa razy w tygodniu. Co do Workers and Resources Soviet Republic, tutaj się nic nie zmienia, dalej to będzie środa i sobota, środa siedemnasta, sobota dziesiąta. Do piątego listopada macie rozpisany harmonogram na karcie społeczności, więc polecam zajrzeć, tam będziecie mieli harmonogram, kiedy są nowe citieski. Co do samej gry, to tak. Mm, Właśnie druga rzecz to jest taka, że tutaj y, troszkę może mi lażyć, ponieważ gra jeszcze nie jest dobrze zoptymalizowana. Jeszcze cały czas występują pewne problemy, więc no gdyby lagowało, to przepraszam. Y, taki tutaj po prostu mamy klimat, że tak na razie powiem. Pewnie to się będzie czasem poprawiało, tak? No wiadomo, to jest dopiero drugi dzień tej gry tak naprawdę, więc nie, nie, też nie wymagamy tutaj od razu, że to będzie doskonale zoptymalizowane. Miejmy nadzieję, że cały czas te aktualizacje będą gdzieś tam wychodziły. Mamy standardowe w sumie okienka, ja wam tylko pokażę opcję, bo to jest chyba dla was takie najważniejsze. Ja tu jeszcze chciałem coś zobaczyć. Yy, dobra, to mam co chciałem. Tak to wygląda. Ja tu jeszcze wam mogę... O, właśnie, ustawienie jakości terenu. Chciałem to też na wysoki sobie zmienić, tak mniej więcej. Więc tu tak widzicie, tak? Tutaj jeszcze możecie sobie przelecieć, jak ktoś bardzo chce, to niech tam ma. Zapauzujcie sobie, czy co tam chcecie. Ja nie, nie, tutaj nie będę się nad tym skupiać. Bierzemy sobie nową grę. Ja sobie tu wybrałem rozległe równiny, ale może wam tu przejadę te wszystkie mapki. Zobaczcie sobie, jak to tam wygląda, jak tutaj jest. Nie wam te wszystkie mapki przejadę, tu nie będę się aż tak bardzo nad tym skupiać. Myślę, że rozległe równiny na początek będą dobre. Mamy tutaj trzydzieści jeden procent obszaru do zabudowy, szerokość geograficzna południowa półkula. Yy, mamy tutaj właściwie od temperatur minusowych do tych nawet, no dość ciepłych bym powiedział, dość, dość wysokich. Styl północnoamerykański, połączenia zewnętrzne mamy drogowe, kolejowe, statki, samoloty oraz połączenia sieci elektrycznej. I mamy surowce naturalne, żyzna ziemia, las, ruda, ropa. Tak to wygląda, więc ja sobie tą mapę już bez zbędnego przedłużenia wybieram. Yy, nazwa miasta proponuję tutaj Pieskowice. To jest wasza część w sekcji komentarzy. Tam proszę pisać, jakie proponujecie nazwy miasta. Ja tutaj nie będę kombinować. Yy, Jakąś fajną, ciekawą nazwę sobie wybiorę, taką, takie coś niestandardowego może. Styl północnoamerykański sobie zostawiamy, ruch lewostronny to na razie nie, klęski żywiołowe jak najbardziej, tego, tego nie bierzemy, no bo na razie chcę tą po prostu grę wypróbować w takiej wersji, taki bym powiedział, jak twórcy chcieli. Kontynuuj, zresetuj, tego też nie będziemy robić, wyłączamy samouczki. Rozpoczynamy sobie grę. Pierwszy raz wczyt-, wczytujemy, zobaczcie sobie, jak to się tam wczytuje. Oczywiście od następnych spotkań już nie będę zaczynać z menu głównego, tylko będę sobie już z, z wczytaną mapą. Ale to pierwsze to myślę, że jak najbardziej może być, yy, może być takie na początek, że wiecie, też to menu główne wam pokażę. Ta seria będzie miała charakter bardziej taki, mm, bardziej taki, wiecie, testowy, a nie taki, wiesz, że wiecie, tu będę jakoś bardzo nie wiadomo jak już się skupiać na tym, żeby to wszystko jakoś działało. Jak coś nam nie wyjdzie, nie przejmuję się tym, ponieważ to jest dopiero nasza pierwsza, pierwsza seria, więc tutaj aż tak bardzo się tym przejmować nie będę. Po prostu sobie to testujemy, że tak powiem, więc no. Ja poczekam, aż sobie to się oczywiście wczyta. Mam nadzieję, że się wczyta. Więc musimy pewnie chwilkę poczekać. No a to też chwilkę trwa, zanim się nam wczyta, zwłaszcza po raz pierwszy jednak. No ale dobra, mamy to. Udało się. Udało się. W takim razie, moi mili. Mm. No widzicie, troszkę tutaj mi gra laguje, no ale to na to nie zważamy. Mamy dosyć fajne tutaj skrzyżowanie takie na początek. Fajnie ono wygląda, podoba mi się takie. To nie jest takie coś standardowego, jak zauważcie. Zobaczcie, to jest, wygląda tak troszkę, troszkę inaczej, niestandardowo, że tak powiem, więc, więc całkiem spoko. Dobra, przenieśmy się może już do naszego miasta i zacznijmy sobie coś tutaj budować, bo głównie o to nam chodzi. I teraz tak, zacznijmy sobie może od takiej zwykłej średniej drogi, którą byśmy sobie po prostu przeprowadzili w taki sposób, bym powiedział, zwyczajny. Takie coś na jakich, ja nie wiem, sześćset metrów niech będzie na razie. Myślę, że coś takiego może być.
I teraz takie małe drogi, myślę, że tak, tu moglibyśmy sobie zrobić taką właśnie dro-, małą drogę, tylko gdzie my możemy ją zrobić? Odtąd, ok, pod kątem dziewięćdziesięciu stopni do granicy na razie naszego miasta. Później jak będziemy mogli sobie to rozszerzać, to, to oczywiście to droga pewnie pójdzie dalej, na razie takie coś. Tu zrobimy taką kolejną drogę równoległą do tej naszej głównej. Tu możemy zrobić jeszcze jakąś odnogę, chociaż w sumie nie. Tu mamy tyle tych kratek, że może to nam akurat tak być. Tu sobie możemy zrobić jeszcze jakąś odnogę, tylko... No, czekajcie, coś mi tutaj, nie wiem, nie działa chyba. Dobra, okej. Okay. Bierzemy sobie jeszcze raz taką drogę, bierzemy ją sobie w ten sposób. Z tym, że jeszcze bym chciał tu minimalnie krateczkę dalej, chociaż nie wiem, czy to się mi uda w ten sposób. No właśnie, dobra, nieważne, już teraz te krateczki są aż tak. Tutaj w każdym razie tą drogę sobie na razie przedłużymy tak równolegle, że tak powiem. Yy, tutaj możemy zrobić jeszcze coś na przykład takiego bardziej zakręconego, żeby nie było tak, wiecie, takich nudów, to możemy zrobić coś na przykład bardziej takiego zakręconego gdzieś. Na przykład coś takiego, o, żeby nie było tak, wiecie, wszystko standardowo zrobione, ale to może być właśnie taki jakiś dojazd. Yy, tutaj możemy sobie na przykład jeszcze wyprowadzić jakąś drogę pod kątem prostym, która by sobie dojeżdżała na przykład w ten sposób, żeby ta siatka też ciekawiej wyglądała. No ale to zobaczymy później, chociaż ta droga mi się tak średnio podoba. To ja to mogę jakoś wyburzyć? Okej, mogę, dobra, to na razie sobie zostawmy tak tą siatkę. I teraz może byśmy zamalowali jakieś kratki, bo w sumie robimy tylko drogi, a przydałoby się też kratki zamalować. Ja wezmę sobie na razie ten tryb i zamalujmy sobie jakieś pierwsze kratki, może na przykład coś tutaj, na przykład takie coś między tymi dwoma drogami na razie bym sobie zamalował, czyli coś takiego. Ci się tutaj nam wybudują. Troszkę tutaj tych, tych ludzi się powinno wprowadzić na początek. No i teraz musimy się zająć prądem i wodą. Yy, pokażcie mi teraz tak, jak tutaj mamy z wiatrem. Wiatr biegnie w tamtą stronę. Okej. Czyli najlepiej byłoby strefę fabryczną zrobić gdzieś maksymalnie tam, więc może ja sobie od razu wyprowadzę jeszcze jedną drogę. Na przykład coś takiego zrobię. Niech ci się tam budują tam, a my tutaj sobie jeszcze wyprowadzimy drogę, przepraszam. Yy. Dobra, my sobie tu wybudujemy drogę, jeszcze taki kawałek bym poprosił. Tak mi się wydaje, że jeszcze to się na, nam przyda raczej. Taki kawałek jeszcze tej drogi, czyli coś na przykład takiego. I tutaj gdzieś sobie na razie w końcu tego, na, na końcu tego miasta zrobimy taką drobną strefę fabryczną, taką niezbyt dużą. No ale żeby jednak troszkę pracy, troszkę wiecie, pracy też było. A tu zrobimy jakieś sklepiki, na przykład też takich parę sklepików, też nie, nie za wiele, na przykład takie coś na razie, taki jeden, niech się nam wybuduje. I teraz musimy się zastanowić, co zrobimy, ponieważ musimy już jakąś wodę zacząć pobierać. Nie będziemy robić czegoś standardowego, co już było, czyli tej przepompowni ani wieży ciśnień nie będziemy brać, tylko weźmiemy sobie przepompownię wód gruntowych. Gdzie mamy jakieś wody gruntowe? Wody gruntowe są tutaj. Więc wody gruntowe są tutaj, więc my sobie tutaj możemy wziąć na przykład coś takiego zrobić.
I jakoś to sobie teraz podpiąć, chociaż widzę, że tutaj rury mamy już pod drogami, więc to się nam chyba nawet podpięło. E, tak mi się wydaje, tylko czekajcie, co my tu mamy? To tu nie działa, czy wszystko działa? Wszystko powinno działać. Więc chyba nawet ta woda już jest już tutaj podpięta, tak? Jest już, rozumiem, tutaj podpięta, jest. Tu, tu już nie ma z tym problemu, więc, więc, więc o to chodzi. I teraz musimy jeszcze tylko elektryczność podpiąć, czyli znowu zrobimy sobie jakieś tutaj elektrownię. Myślę, że małą elektrownię węglową możemy od razu wstawić, to nie będzie jakiś wielki problem. Ja sobie to pozwolę wstawić jakoś tutaj. E, o, już coś tam widzicie, już jakieś tam osiągnięcia mi się wbijają na Steamie. E, to rozumiem też nam już tutaj jakoś pracuje, więc mam nadzieję, że tutaj problemów z tym też nie będzie. Jeszcze tylko ze ściekami jest problem. Czy mamy dostęp do rzeczki? Mamy. Nie chciałbym tego do rzeczki, a czy można gdzieś indziej to wylewać? Czy na razie możemy tylko, możemy tylko do rzeczki? Na razie nie mamy jeszcze stacji uzdatniania wody, więc na razie po prostu musimy coś nieekologicznego, no przykro mi. Weźmiemy to sobie przy granicy, żeby w tamtą stronę się nam zlewało, więc tutaj maksymalnie jak się tylko da przy granicy sobie to weźmiemy. Rurę kanalizacyjną sobie oczywiście do tego zaraz podepnę, żeby nie było. I jakoś tu się do drogi może z tym wepchniemy. Na razie proponuję tutaj. Myślę, że to będzie dobre miejsce, żeby się wpiąć. No i wszystko już teraz powinno nam tak naprawdę działać. Teraz po prostu musimy może troszkę przyspieszyć teraz tempo, żeby to nam się po prostu zaczęło teraz troszeczkę szybciej jednak tutaj, jednak tutaj dziać. E, tylko pytanie brzmi, czy oni się w końcu zaczną budować, bo to na razie to my tutaj cały czas mamy etap tego, że oni się tu budują, a my już prąd, wodę mamy. No ale dobra, możemy w sumie dalej tu się jakoś rozbudować z tymi drogami. Tu może byśmy na przykład zrobili jakieś podłączenie z główną drogą. Tak mi się wydaje, że to może być całkiem dobry pomysł, żeby właśnie kolejne podłączenie z główną drogą było. Nie, tu moglibyśmy nawet jakieś przedłużenie spróbować zrobić. Coś takiego na przykład, czyli to będzie dalej, niech tak działa. Tu moglibyśmy też jakieś podłączenie zrobić, na przykład coś takiego i coś. Dobra, tu może zostawmy, bo tu na razie chyba nam to niestety do końca nie wyjdzie, tak jak ja bym chciał, więc tą drogą musimy sobie kawałeczek przedłużyć. I teraz fajnie by było to z tym podpiąć. O właśnie, coś takiego na przykład. Dobra, i możemy w sumie więcej tej strefy zamalować, co się będziemy bawić. Więcej, więcej, więcej. Zamalu-, zamalujmy sobie na przykład to wszystko do końca, żeby tutaj więcej tych domków mogło powstać. I także zamalujmy sobie to na przykład. Coś takiego tutaj zamalujemy i jeszcze tutaj może parę tych krateczek na przykład zrobię, żeby to wszystko mogło się tu budować. Czy fabryki działają, czy jest problem? Pokażcie, czy tutaj są pracownicy? No pracowników raczej nie ma, bo nie, nie, są niby dwa na dziesięć. Czyli tutaj już rozumiem się ktoś wprowadził, tak? Do tych domków. Tak, ktoś tu mieszka. Jeden, tu mieszka też jeden, tu mieszka jeden, no tutaj dwóch widać. Nawet tu mamy takie szczegółowe informacje, tu mieszka dwóch seniorów, aha. To seniorzy to ciężko by było, żeby pracowali raczej.
Tu mieszka jeden, tu mieszka dwóch. Tu mieszka kto na przykład? Tu mieszka dwóch dorosłych. Jeden jest wykształcony, jeden jest słabo wykształcony, okej. Tutaj też mieszka jeden, tylko z tym, że to jest dorosły i to jest w ogóle niewykształcony, no przykra sprawa. Tutaj też mieszka jeden i to też jest dorosły. Dobra, czyli siedmiu na razie mamy, siedem osób, więc no cudownie nie jest, ale przynajmniej, ale przynajmniej coś tutaj już się zaczęło dziać. No i tak właśnie wyglądają te nasze pierwsze domki. One co prawda nie są w najwyższej jakości, nie wiem czemu, ponieważ niby mam te wszystkie tam ustawienia akurat z tego na wysokie, no ale to może coś jeszcze tam źle jest ustawione, jeszcze sobie popatrzę po odcinku, bo wiecie, to jest taki dopiero początek. E, sklep też widzę jest, siedem na czternaście mamy pracowników. Aha, tu mamy siedmiu pracowników, siedem jest niby, siedmioro jest niby mieszkańców, a tu mamy też tych pracowników, tu jest zero, tu jest dwóch. Coś mi się tu nie zgadza, nie wiem, może to się jeszcze nie zaktualizowało, ale raczej powinno być ich więcej. No ci się jeszcze budują, więc tym się na razie nie zajmujmy. Ale skoro jest zapotrzebowanie, to malujmy dalej. Zamalujmy sobie na przykład to, żeby tu się już budowali. Zamalujmy sobie na przykład to oraz to. To na przykład również. Tu możemy sobie też zamalować to w ten sposób. I tutaj również bym sobie to zamalował w ten sposób. Podobnie zrobimy sobie również tu. Co prawda na razie nie chcę tego wszystkiego malować, ponieważ nie wiem, czy tu nie będę jakiś dróg jeszcze kiedyś wyprowadzał, więc na razie maluję tak, wiecie, ostrożnie, żeby też potem za dużo tych mieszkańców nie wyprowadzać. Tu raczej nic nie będę budować, no bo tu też bez potrzeby nie budujemy połączeń z główną drogą, bo im więcej ich będzie, tym będzie potem gorzej. E, więc nie malujemy za dużo, po-, nie malujemy za dużo przy głównej drodze, no i niech nam się tutaj budują, tak? Prąd i wodę wszyscy powinni mieć. O, ty masz w oczekiwaniu na karawan. Aha, ale my jeszcze nie mamy, ponieważ musimy mieć tutaj kamień milowy. A kamienie milowe w tej grze zdobywa się troszkę inaczej niż w jedynce. Zobaczcie, ja tutaj wam kliknę, niech oni się tam budują, a my sobie tu pooglądamy. Mamy tutaj kamienie milowe i teraz tak. Maleńka wioska, yy, mamy tak, kamień, jesteśmy teraz na kamieniu milowym zero i teraz jeden to będzie tutaj, to są punkty ekspansji, czyli to nie jest tak, że to zależy od mieszkańców, tak jak to było w części pierwszej, tylko jest to, yy, jest to troszeczkę inaczej, czyli tu po prostu zbudowa-, zdobywamy punkty expa. Żeby było Megapolis, musimy mieć sześćset siedemdziesiąt jeden tysięcy punktów expa, co na pewno długo jeszcze potrwa. No bo tu, a tu właściwie ostatnio to już się odblokowują tylko limity pożyczek. Tak widzę właściwie. Wow, tu się właściwie wszędzie odblokowują. Tu jeszcze coś się nam ostatnie chyba odblokowuje i tu już później nic, więc w sumie Na razie mamy założenie wioski, potem będzie maleńka wioska, tu się nam sporo odblokuje w sumie. O, służba zdrowia się nam odblokuje, zarządzanie odpadami. Później się nam odblokuje mała wioska. I wtedy będziemy mieli szkołę podstawową i liceum, a to będzie, myślę, że spoko. No i będziemy sobie tak tutaj po kolei działać. Widzę, że samochody już nam przyjeżdżają do miasta, więc coś tutaj działa. Moglibyśmy jeszcze, na przykład teraz, zwiększyć ilość e, mieszkańców, bo widzę, że dalej chcecie mieszkać, więc wprowadzamy ich więcej. Nie, tutaj nie bawimy się w jakieś ograniczanie tutaj, tylko budujemy tego jak najwięcej, żebyście właśnie mogli się wprowadzać, żeby to nie było tak, że wiecie, oni się... Mm, oni się tutaj, wiecie, zatrzymują z tym budowaniem. Eee, teraz tak, stąd można by jeszcze wyprowadzić drogę, póki jeszcze się tam nie wybudowali. Jakie nakładają coś na siebie obiekty, o co tobie chodzi? Czyż chodzi ci o to tutaj coś? No nie, no przecież tu się nic nie nakłada, no. No tu mogę? Też nie mogę, czemu? O nie, mogę, no to jakiś problem? Takie będzie coś trochę bardziej krzywego też może być, coś ciekawe, coś żeby ciekawiej to wyglądało. A nie takie, wiecie, standardowe miasto. E, tu krzywo, nie, tak krzywo to ja nie chciałem, sorry, tego to tutaj akurat nie chcieliśmy, to musimy sobie na nowo zrobić, bo tak brzydko to ja tego na pewno nie zostawię. O, tak może być na przykład, mi się to tak podoba i tak możemy sobie na razie to zostawić troszkę, czyli dalej, właściwie tu jeszcze by można zrobić jakąś taką drogę, na przykład gdzieś tu, z tym, żebyśmy ją sobie doprowadzili tylko na przykład kawałek dotąd, dalej nie, albo dalej to byśmy ją na przykład jakoś tutaj po skosie przeprowadzili. Po skosie ja bym chciał ją przeprowadzić, na przykład coś tutaj, żeby to, wiecie, nam tutaj nie blokowało aż tak tych kratek i na przykład jeszcze coś, chociaż może nie, dobra, zostawmy to może na razie tak. Teraz malujemy kratki, żeby tutaj, wiecie, jednak troszkę więcej tego było, to malujemy tutaj, malujemy tutaj, jak najbardziej, malujemy też całe to i widzę, że są potrzebne jakieś sklepy. Sklepy to ja wam może zrobię na przykład, o, mamy pierwszy, mamy ka-, pierwszy kamień milowy, super. Yy, ja sklepy to ja wam może na przykład tutaj zrobię, takie, taką, wiecie, na razie mniejsze sklepy, nie takie duże. Yy, co my teraz tutaj mamy, moi drodzy? Yy, mamy tak, na pewno mamy służbę zdrowia, więc postawmy sobie od razu klinikę, bo zobaczcie, tu jest właściwie czerwono, czerwono, a my nie chcemy, żeby tu było czerwono. Postawmy ją może ją sobie przy tym głównym skrzyżowaniu, tylko z tym, że tak, muszę ją tu postawić, umieścić.
Pending updates to our power grid, the city will be experiencing rolling blackouts. We urge the public to remain calm during these breaks in service and to follow the guidelines on the city's website on how to plan for these temporary events.
Więc chyba już teraz ona powinna tutaj być, tak? Działa? Działa. Wszystko powinno tutaj pięknie, pięknie działać.
This has been A local public service announcement.
Śmieci. Na razie mamy wysypisko.
Recent spikes in demand have led to temporary local shortages in the city's fresh water supply.
No to wysypisko sobie musimy ustawić, z tym, że wysypisko ja bym ustawił gdzieś tutaj. I wysypisko będziemy mogli sobie potem rozbudować, więc to nie jest tak, że jak teraz je postawię, to ja tutaj nic nie mogę.
The public should be aware that we are struggling to get the situation in hand. This has been a local public service announcement.
Tylko potem mogę jeszcze to rozbudowywać, o tyle, ile na przykład będę sobie potem potrzebował, tak?
You're listening to Second Moon Radio with J. Thomas Hornbuckle, and we're parading some of the finest classical music on the air.
Więc to wcale nie jest koniec tego wysypiska, na razie to jest takie dopiero mniejsze, więc tu sobie zostawimy troszkę miejsca, żeby w razie co móc to sobie jeszcze rozbudować.
Keep that dial right here.
E, czy jeszcze coś tutaj mamy? Mamy jeszcze służby pogrzebowe. Mamy cmentarz. Cmentarz to jest olbrzymie też. Ja bym może sobie cmentarz ustawił bardziej gdzieś tutaj. Tylko pytanie brzmi, czy cmentarz robimy przy głównej. Może nie. Może cmentarz byśmy go nie robili przy głównej. Tylko tak. Zróbmy sobie taką drogę tutaj. Przeprowadźmy ją jakoś w ten sposób i tu możemy umieścić, myślę, cmentarz. To jest strasznie duże, ale to się jakoś nam tu powinno zmieścić. Coś takiego, o. Czyli to teraz nam się tu idealnie zmieściło, takie coś olbrzymiego. Tu mamy miejsc pięć tysięcy, więc no na pewno na jakiś czas nam to starczy, bo na razie tych mieszkańców też nie jest aż tak zbyt dużo. Zobaczcie, jak fajnie to tutaj wygląda. Tutaj nie ma czegoś takiego, jak było to w jedynce, że tu musieliśmy, mieliśmy nie wiadomo jakie przerwy między tymi, między tymi mieszkań-, między tymi domkami, tylko rzeczywiście oni się tutaj zabudowują właściwie tak w całości. Fajnie to wygląda właśnie, że oni się tutaj zabudowują tak w całości. Co my tu jeszcze, co oni od nas chcą? Bo tu widzę, że jeszcze coś od nas chcą. E, Okej, kamień, no wiem, że kamienie milowe. Teraz czekamy na drugi kamień milowy. Też widzę, że się już jesteśmy blisko odblokowania. I mamy tu jeszcze coś takiego, jak pola mapy. Możemy sobie tu chyba rozszerzać. To na razie ja sobie tego rozszerza-, rozszerzać nie będę, bo nie mam takiej potrzeby na razie, nie widzę jej, więc na razie to sobie zostawimy. E, na razie, co ja bym chciał zrobić, to na pewno chciałbym wejść w gospodarkę miasta. E, ponieważ opodatkowanie się mi odblokuje dopiero w drugim, ale mamy tutaj spory, spore wydatki. I może na coś można by ten budżet obciąć. Jak ja to mogę zrobić? Aha, usługi to nie. Produkcja. Czy ja mogę jakoś na przykład ten budżet obciąć nieco? Podatki nie, ale ja, czy, ja, czy ja tu mogę coś przyciąć na przykład? Chyba niestety nie mogę, czyli musimy po prostu poczekać, aż to się nam tutaj, rozumiem, tak zrobi, y, jak będziemy chcieli. Tak, na razie to rozumiem, tak ma po prostu działać i okej. Mamy sześćdziesięciu, sześćdziesięciu mieszkańców. Tu widzę, że oni dalej chcą, żebyśmy to budowali. Możemy teraz postawić amerykańskie szeregowe domy o większej gęstości za-, zaludnienia, czyli na przykład to moglibyśmy zrobić bardziej gdzieś tam dalej. Czy pytanie brzmi, czy idziemy bliżej rzeki? Możemy w sumie iść bliżej rzeki, żeby to też miało jakiś sens. Z tego skrzyżowania sobie wyjdziemy. Potem z tego na przykład. Też sobie wyjdziemy, a z tego nie będziemy wychodzili na razie, to sobie zostawimy. I tu właśnie wybudujemy coś takiego, takie właśnie więcej kratek tego na przykład, żeby oni się tu mogli też nam pięknie, pięknie wybudować. To będą takie wąskie, rozumiem, ale okej, to się zaraz jakoś powinno wybudować. I jak się wybuduje, no to powinniśmy to jakoś tutaj, wiecie, mieć. Może wtedy więcej się ich będzie wprowadzało, bo w sumie te domki będą wę-, yy, węższe.
E, przegląd transportu to na razie nie statystyki miasta. Aha, tu mamy statystyki miasta, czyli nie musimy tak jak ostatnio wchodzić escape'em, tylko po prostu tu mamy statystyki miasta. No dobra, może ja na razie tego ruszać nie będę, bo to na razie chyba nie jest mi potrzebne. E, co ja bym tu jeszcze chciał zrobić? Może jakieś na przykład sklepy, bo tu w sumie byłoby fajne miejsce na jakiś sklep, taki właśnie solidny. Tu i tu na przykład taki drugi. Tutaj niech będą takie dwa sklepy. Tu widzę, że my mamy jeszcze zapotrzebowanie na małe zagęszczenie nam rośnie, więc moglibyśmy też coś małego zagęszczenia postawić. Tu mamy mnóstwo wolnego miejsca, to im to postawimy tutaj, niech się budują. Tylko z tym, że tutaj jedną kratkę sobie odstępu zostawimy jednak. Tak to będzie lepiej wyglądało. Tu rozumiem, że nam się ci budują, no troszkę to niestety trwa, zanim oni się wybudują. Tu mamy też masę wolnego miejsca, przecież nie możemy takich tutaj miejsc zostawiać, to musi być zabudowane. E, na razie brakuje im przemysłu. Skoro chcecie przemysł, proszę bardzo, będzie przemysł. Bo chociaż widzę, że tutaj brak siły roboczej. No to skoro jest brak siły roboczej, to ja wam przemysłu na razie nie wybuduję, bo to nie ma sensu. Musimy poczekać, aż ci będzie was więcej, albo po prostu będą autobusy, a autobusy będą dopiero jak będzie niestety kamień milowy czwarty. Na razie mamy pierwszy, więc no troszkę jeszcze będzie trzeba poczekać, ale miejmy nadzieję, że kiedyś to się nam też odblokuje. W ogóle co my tu jeszcze mamy? Mamy tak, edukację, mamy ochronę przeciwpożarową oraz y, policję, transport, parki i rekreację, no właśnie, łączność, mamy też kształtowanie krajobrazu, możemy sobie... Ojej, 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 nie chciałem, nie, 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 czemu to jakoś to można teraz obniżyć? Można, ale ja chciałbym to może jakoś wyrównać, halo. Przepraszam, ja, ja mogę to jakoś obniżyć? Czy to jak w ogóle nie chciałem, kto w ogóle tutaj wpadł na pomysł, żeby to tak było? Mogę to obniżyć po prostu? Nie, nie, w drugą stronę właśnie chcę to obniżyć. No widzicie, tak to wygląda, te testy niestety tak wychodzą. Tu w ogóle, czy ja mogę to jakoś wygładzić po prostu? Czy to powinno być ładne, gładkie? Chyba to się wygładzi, miejmy nadzieję. Czy to nie może tak wyglądać, ale to się teraz powinno to jakoś wygładzić, miejmy taką nadzieję. Przynajmniej jakoś umiarkowanie wygładzić, tak żeby to jakkolwiek wyglądało tutaj. Bo ci nam się tutaj, widzę, pięknie budują. Widzę, że mamy już sto czterdzieści dwa, a więc fajnie. Ilość tych mieszkańców regularnie rośnie, ale my to musimy sobie wyrównać. To będzie taki wielki dół. Nie no, to przecież tak to też nie może wyglądać. Musimy ten teren niedelikatnie jednak podnieść. No bo przecież to, to tak nie może wyglądać. No co, co tu się w ogóle dzieje? Czekajcie, podnieść teren, o.
A teraz moglibyśmy tu sobie zrobić jakieś wygładzanie, na przykład stąd, stąd. No widzicie, no uczę się, tak jak mówiłem. Już mi coś tutaj nie wyszło. Dobra, zostawmy sobie ten teren na razie. Ważne, że miasto nam się wybudowało. Aha, i tak wyglądają te szeregowce, czyli takie troszkę większe domki. Dobra, słuchajcie, myślę, że na dzisiaj będziemy sobie kończyli. Taki właśnie pierwszy, pierwszy odcineczek. Tak to wygląda. Nie chcę trybu fotograficznego, przepraszam. Nie to. No co, powstało nam takie niewielkie miasteczko. Nazwy piszcie oczywiście w komentarzach. Jeżeli wam się odcineczek, odcineczek spodobał, zostawcie łapeczkę w górę. Jeżeli nie, zostawcie łapeczkę w dół, zostawcie jakiś komentarz na kanale, subskrypcję, jeżeli to się wam podoba. Do zobaczenia w kolejnych spotkaniach. Cześć i pa pa!